Tak wygląda kania, troszkę starsza, ale jednak ta, widzicie, ta obramówka jest w koło. Ja ją oczywiście biorę. Bardzo ładny stan. Proszę się nie śmiać, że ja to w torbie, bo ja na rowerze jeżdżę. Ja, ja, na, ja z koszykiem nie jeżdżę, bo jest mi niewygodnie. O, ląduję w torbie i zaraz wam pokażę kolejne. Gdyż jak się pojawi jedna, to trzeba się przejść wokoło, ale ja miejscówki swoje mam. Yy, więc wiem, gdzie, gdzie grzyb rośnie. Kolejna. Tak wygląda jeszcze raz. Chropowata, takie zadziorki ma. Jak jest, yy, powtarzam jeszcze raz, jak jest taka yy, obślizgła albo nie ma tych zadziorków, nie ma tej obwódki, o właśnie tej, która spadła, nie zbieramy, nawet nie ruszamy, nawet nie dotykać, bo jak nie jesteś pewny albo pewna grzyba, no to go nie zbieraj, albo sobie zrób zdjęcie na miejscu, bo głupotą jest, bo ja jestem na różnych stronach, no nie, znaczy grupach. Głupotą jest zbieranie grzybów, a później w domu się pyta, co to kurwa za grzyb. Albo być może się kurwa trafi, że jadalny, tak? Więc lepiej go... No dobra, chuj tam zbierajcie se, ale ja bym nie zbierał. Jak się nie znam, to nie zbieram. Dobra, na razie ci pachaj.